Dobra, to już siódmy odcinek. No i tak wiem. Muszę, muszę trochę narobić, nadrobić. O, wyścigi są bardzo super. Teraz będę miał bitwę na wyścig z Bakkarą! Fajny koleś. Chcecie zobaczyć jego styl? Widzicie, jaki gejowski styl? Polecałbym taki styl na edytorze. O, jest taki trik. Dobra, co od nas chce, chcesz, śmierdzielu? A, wyścigu chcesz! Nie zauważyłem. Po wyścigu zakończę ten odcinek. Tak. Czyli będzie? To nie będzie rywalizacja, ale dwóch na jednego. Widzicie? Dwóch na jednego. A tutaj trasa. Fajna muzyczka, muszę przyznać. Tu, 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 tu. Oto nasz wróg. Widzicie? Ja będę sobie tu podświetlał. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
Wystarczy już, idź odrabiaj lekcje.
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. A, moi rodzice idą tylko na bal, bal, na bal. Dobra, jedziemy! Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 ta, tu, tu, te. Tu, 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 ta, tu, tu, te. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Oj, zrobi się coraz trudniej. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu.